Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Maria Pawlikowska Jasnorzewska. Starość. Leszczyna się stroi w fioletową morę, a lipa w atłas zielony najgładszy. Ja się już nie przebiorę. Na mnie nikt nie popatrzy. Bywają dziwacy, którzy z pokrzyw i mleczów składają bukiety, lecz gdzież są tacy, którzy by całowali włosy starej kobiety? Jestem sama. Babcia mi na imię. Czuję się jako czarna plama na tęczowym świata kilimie. Czytał Bogdan Dmowski.